Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, rozpoczęliśmy naszą uroczystą nocną mszę świętą od, jeżeli tak mogę powiedzieć, nawiedzenia stajenki. Pewnie małe, większe, bardziej rozłożyste, może tylko symboliczne. Stajenki stanęły również w waszych domach. Możemy zapytać, po co? W jakim celu? Dlaczego? Czy tylko to rys tradycji, jakaś powinność dziejowa, forma zabawy z dziećmi? Czego można dowiedzieć się o Bogu i człowieku, kontemplując betlejemską stajenkę? No bo po to ona jest i to będzie przez kilkanaście pewnie dni, może i do miesiąca. Ona po to jest, aby się przy niej zatrzymywać, aby ją kontemplować, aby spoglądnąć w milczeniu, obok niej przejść, ale nie obojętnie, niech ona będzie znakiem, ona jest znakiem. Ona nam o czymś mówi, ta stajenka. I chociaż to są tylko symbole, chociaż to są tylko figurki albo rzeźba, to ona po to jest, aby objawiać nam prawdę o Bogu i o człowieku. Bracia i siostry, Boże Narodzenie jest świętem wiary, która chce widzieć. To nie jest tak, że my tylko wierzymy w jakieś nie wiadomo co. Nawet kiedy nazywamy to coś, tego kogoś Bogiem. Wiara chce widzieć. Nie ma, bracia i siostry, nic złego w pragnieniu zobaczenia świętych wydarzeń, świadczących o trosce Boga o człowieku.
świadczących o walce Boga o nasze zbawienie, o nasze ocalenie. Bóg tak zwykł się człowiekowi objawiać. Biblia nieraz opisuje ogromne pragnienie zobaczenia Boga. To zobaczenie Boga nie kłóci się w żadnym wypadku z wiarą. Doświadczenie nie kłóci się z wiarą. Wątpliwości i pytania o to, czego nie rozumiemy we wierze, nie kłócą się z wiarą. Mieliśmy tego przykład chociażby, dzisiaj jeszcze jest niedziela, prawda? Jest niedziela, czytaliśmy w Ewangelii czwartej niedzieli Adwentu o zwiastowaniu Maryi. Ona z wiarą przyjmuje orędzie Boga przekazane przez anioła, ale ona stawia pytania. Jej wiara domaga się zrozumienia. Chociaż może nie rozumie, jest zmieszana, ale jednak pyta, rozwiewając wątpliwości i wierzy. Biblia, jak wspomniałem, nieraz opisuje ogromne pragnienie zobaczenia Boga, ujrzenia Jego działania w świecie, Jego wyciągniętej prawicy. Od starotestamentalnego pragnienia ujrzenia oblicza Bożego. Tu możemy wspomnieć chociażby Mojżesza, który miał w swoim życiu taki epizod, kiedy spotykał się z Bogiem i zapytał: Panie Boże, czy mogę Cię zobaczyć? Widział nieraz w znakach, chociażby w gorejącym krzewie. Ale czy mógłbym Cię zobaczyć twarzą w twarz? A więc to pragnienie ujrzenia oblicza Bożego, które przenika pokorną, ale i odważną, czasem nawet zuchwałą modlitwę psalmisty, która zabrzmi nam również w jednym z psalmów czytanych w dzisiejszą uroczystość. Moi drodzy, dzisiejsza uroczystość ma 12 czytań. 4 różne psalmy moglibyśmy śpiewać. Na każdej mszy świętej coś innego. Jutro zabrzmi nam ten psalm.
Myślę, że na mszy świętej o 11. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela, a wcześniej psalmista wręcz zuchwale modli się o to, aby móc ujrzeć oblicze Boga. I oto ziemia ujrzała swojego Zbawiciela. Ale Mojżesz, psalmista, prorocy, ciekawość apostołów, Jan i Piotr biegnący do pustego grobu, którzy zobaczyli pusty grób, zobaczyli i uwierzyli. Wcześniej Jan, później trochę zmagał się z tym Piotr, a potem Tomasz. I wreszcie wspomniany Jan, apostoł i ewangelista, którego fragment listu będziemy czytać za kilka dni w jego święto, napisał: zobaczymy Go, jest przekonany o tym, zobaczymy Go i staniemy się do Niego podobni. A więc Boże Narodzenie jest świętem wiary, która chce widzieć. Interpretując życie wspomnianego Mojżesza, autor listu do Hebrajczyków stwierdza, że w obliczu wielu doświadczeń wiary Mojżesz wytrwał. Bracia i siostry, ileż tych doświadczeń wiary nas dotyka, doświadczeń życia. Mojżesz w nich wytrwał, jakby na oczy widział niewidzialnego. Oto do czego jest potrzebne widzenie Boga. Przykłady można by mnożyć długo także wśród świętych. W czasie rorat przypatrywaliśmy się postaci świętego Franciszka z Asyżu. Nie był jedynym, który chciał widzieć i który chciał pokazać i w końcu pokazał w tym roku. W życiu świętego Franciszka wydarzyło się to 22 grudnia w 1223 roku, a więc w tym roku 800 lat, kiedy święty Franciszek w Greccio zorganizował, postawił, nie wiem, zgromadził, możemy to nazywać różnie, zgromadził stajenkę, postawił szopę, czy może wykorzystał jakąś szopę w Greccio. Przyszli ludzie, wyznaczył rolę, przyprowadzili zwierzęta.
I pokazał dzieciątko. Pokazał dziecko, które przynieśli rodzice, odgrywający jakby w tych jasełkach rolę Józefa i Maryi. Pokazał dzieciątko, bo Boże Narodzenie jest świętem wiary, która chce widzieć. To doświadczenie wiary jest potrzebne, abyśmy wytrwali w różnych doświadczeniach życia, jakbyśmy na oczy widzieli niewidzialnego. Potem święta Teresa Wielka od dzieciństwa powtarzała: chcę widzieć Boga. Święta Teresa z Lisieux, mała święta Tereska, tak ją nazywamy, codziennie wpatrywała się w ulubiony obrazek świętego oblicza Jezusa. Karol de Foucauld, błogosławiony dzisiaj, apostoł Tuaregów w północno-zachodniej Afryce, każdego dnia przez godziny adorował Najświętszy Sakrament. A brat Roger z Taizé kontemplował ikonę Narodzenia Pańskiego, bo wiara nigdy nie rezygnuje z pragnienia ujrzenia Boga i Jego miłości do nas, wyrażonej w konkretnych wydarzeniach historycznych. To pragnienie jest dla niej istotne i sprawia, że nasz ludzki duch nigdy nie rezygnuje z przeżycia przygody z Bogiem, która nigdy nie staje się nudna i mało interesująca, kiedy widzimy Boga. Widzimy niejako niewidzialnego, bo wiara potrzebuje widzenia. I takim znakiem, takich znaków mamy wiele. Jednym z nich jest stajenka. Boże, daj mi ujrzeć mego Zbawiciela. Jak śpiewał psalmista, jak zaśpiewamy jeszcze w tej dzisiejszej uroczystości. Daj mi ujrzeć Zbawiciela, jak ujrzeli Maryja z Józefem, pasterze i mędrcy ze wschodu. Pozwól i mi ujrzeć i uwierzyć. Amen.